Hej, cześć, witajcie. Cities Skylines 2, czyli gra, na którą czekało naprawdę sporo osób i w tym również i ja na tą grę czekałem i okazało się, że Cities Skylines 2 jest grą całkiem udaną, chociaż pojawiły się tutaj pewne problemy, jeżeli chodzi o optymalizację. Tak więc dzisiaj te problemy spróbujemy sobie rozwiązać w taki sposób, że powiem Wam, jak optymalnie w tej grze dobrać ustawienia graficzne, aby gra chodziła płynnie i przy tym wyglądała też dobrze. Tak więc weźmy sobie tutaj w ustawienia. Oczywiście tutaj wybieramy sobie ustawienia grafiki. Ja tylko jeszcze wspomnę, że w Cities Skylines 2 gram na komputerze z RTX-em 3050, Ryzenem 5 3600 oraz 16 GB pamięci RAM. No i dobra, wejdźmy sobie tutaj najpierw w ustawienia nieskomplikowane. I pierwsza ważna rzecz, czyli rozdzielczość ekranu. Tutaj zdecydowanie najlepszą opcją będzie ustawienie rozdzielczości natywnej dla danego monitora. W moim przypadku jest to rozdzielczość 1920 na 1080 pikseli, czyli inaczej Full HD. No i jeżeli sobie tutaj zaznaczymy opcję pokaż wszystkie rozdzielczości, to wtedy mamy tutaj pokazane rozdzielczości z różną ilością herców. No i właśnie to sobie możemy ustawić, chociaż ja tutaj sobie zostawiłem ustawienie ze 144 Hz, czyli jest to taka wartość, jaką posiada mój właśnie monitor. Także ja to sobie tak właśnie zostawiam. Jeżeli chcielibyście zmienić sobie rozdzielczość na niższą, no to oczywiście możecie to zrobić, jednak oczywiście będzie się to wiązało z tym, że gra będzie wyglądała wtedy sporo gorzej. Przykładowo na tej najniższej rozdzielczości, czyli 640 na 480 pikseli, gra będzie wyglądała delikatnie mówiąc niezbyt dobrze, także tak niskich rozdzielczości raczej zdecydowanie warto unikać. Chociaż no oczywiście jeżeli sobie ustawicie tak niską rozdzielczość, to wtedy oczywiście znacznie zwiększy się liczba klatek na sekundę, ale mimo wszystko lepiej tego nie robić. Jeżeli już chcielibyście sobie ustawiać jakąś niższą rozdzielczość, to wtedy można by było powiedzmy kombinować coś z 1600 na 900 pikseli. To jest jeszcze taka rozdzielczość, która jest powiedzmy jakkolwiek akceptowalna, chociaż to też oczywiście zależy od rozmiaru rozmiaru konkretnego wyświetlacza, bo jeżeli taką rozdzielczość ustawilibyśmy na monitorze 32-calowym, no to wtedy oczywiście to też nie będzie zbyt dobrze wyglądać, ale na powiedzmy 22 calach to nie będzie wtedy jeszcze tragedii, czy tam powiedzmy na 24. Dobra, dalej mamy tryb wyświetlania, pełny ekran w oknie, to sobie zostawiamy. Synchronizacji pionowej ja tutaj nie włączyłem. I z tego, co słyszałem, niektórzy polecają, żeby w tej grze sobie tę opcję włączyć, bo sprawia to, że ilość klatek zostaje wtedy zablokowana, ale ja osobiście tej opcji bym tutaj jakoś nie rekomendował, także ja tego tutaj nie włączam. Tryb kursora to sobie zostawiamy, jak tutaj jest. Tryb głębi ostrości tutaj dajemy sobie wyłącz. Ogólna jakość grafiki tutaj będzie własny. Oczywiście mamy też tutaj ustawienia predefiniowane. Są tutaj ustawienia bardzo niskie, niskie, średnie oraz wysokie. I jeżeli miałbym powiedzieć parę słów o konkretnym ustawieniu, no to ustawienia bardzo niskie wyglądają rzeczywiście niezbyt dobrze. Także tych ustawień raczej bym unikał, no chyba że macie bardzo słaby komputer, no to wtedy może to być wtedy dla Was jakieś rozwiązanie, ale w zdecydowanej większości przypadków ustawień bardzo niskich jednak lepiej unikać. Co do ustawień niskich, tutaj powiem szczerze, te ustawienia pozytywnie mnie zaskoczyły, bo gra na tych ustawieniach wyglądała całkiem, całkiem nieźle, naprawdę. I przy tym klatkarz też był całkiem ok, było wszystko generalnie płynne, także te ustawienia niskie są jak najbardziej do rozważenia. A co do ustawień średnich, to one oczywiście są nieco bardziej obciążające od ustawień niskich, o powiedzmy jakieś 20%, może 30%, powiedzmy coś w te okolice. No raczej to będzie około 30% spadku wydajności można by oczekiwać względem ustawień niskich. Wtedy gra wygląda nieco lepiej niż na ustawieniach niskich, więc no ustawienia średnie są też jak najbardziej do rozważenia. Natomiast ustawienia wysokie są zarezerwowane przede wszystkim dla osób, które mają jednak nieco mocniejsze komputery. Wtedy to ustawienie będzie miało sens, ale na powiedzmy jakichś słabszych komputerach to ustawienie nie jest po prostu zbyt sensowne, bo zabiera bardzo, ale to bardzo dużo klatek. Także no tak, my sobie zostawiamy ustawienia własne oczywiście, bo my sobie sami tutaj wszystko ustawimy.
Idąc dalej, mamy jakość dynamicznego skalowania rozdzielczości i tutaj zdecydowanie polecam Wam to wyłączyć, ponieważ jeżeli sobie to włączycie, to wtedy może dochodzić do czegoś takiego, że gra w pewnych momentach będzie zrzucała rozdzielczość na niższą, co oczywiście będzie powodowało to, że gra stanie się bardziej rozmazana i też przez to po prostu mniej czytelna. Oczywiście jest to też w miarę sensowna opcja, jeżeli macie słaby komputer, bo wtedy klatkarz będzie po prostu bardziej stabilny, ale w zdecydowanej większości przypadków jest to ustawienie, które jednak lepiej wyłączyć. Idąc dalej, mamy jakość antyaliasingu. No i tak, muszę stwierdzić, że w tej grze antyaliasing nie jest zbyt obciążający, co mnie troszeczkę zdziwiło, bo w wielu grach antyaliasing jest właściwie najbardziej wymagającą, najbardziej zżerającą zasoby opcją, natomiast w tej grze tak nie jest, więc mogłoby się wydawać, że włączenie antyaliasingu jest tutaj jak najbardziej sensowne i może rzeczywiście sens to nawet ma, chociaż powiem szczerze, ja testowałem właśnie antyaliasing w tej grze, no i mam wrażenie, że nie wpływa zbytnio na jakość obiektów, na jakość tekstur, także ja osobiście nie widzę większego sensu na włączanie tej opcji. Ale jeżeli ktoś chciałby już sobie włączyć antyaliasing, no to wtedy do wyboru jest FXAA oraz SMAA. I teraz pytanie, którą opcję lepiej włączyć? No i tak, to zależy przede wszystkim od własnych upodobań, ponieważ FXAA cechuje się tym, że obiekty, no krawędzie generalnie, bo to antyaliasing dotyczy oczywiście krawędzi obiektów, to na FXAA te krawędzie są dość rozmazane, więc to wielu osobom może się nie podobać, chociaż no, z pewnością znajdą się też osoby, którym takie coś będzie odpowiadało. Natomiast SMAA jest bardziej agresywną metodą antyaliasingu, która już tak tego obrazu nie rozmywa, więc być może jest to opcja bardziej sensowna, ale tak jak mówiłem, ja w tej grze antyaliasingu postanowiłem nie włączać, bo uważam, że no, nie ma to większego sensu.
Natomiast idąc dalej, mamy ustawienia jakości chmur. I tutaj tak, ja polecam ustawienia niskie. Sporo osób też jest generalnie zdania, że warto tutaj dać wyłącz. No ale jednak myślę, że ustawienia niskie będą mimo wszystko bardziej optymalne. Oczywiście opcja wyłącz będzie skierowana przede wszystkim dla osób, które walczą o każdą klatkę na sekundę i wtedy zdecydowanie takie osoby powinny sobie tutaj wyłączyć całkowicie te chmury, ale ja sobie zostawiam to na niskich. Dalej mamy ustawienie jakości mgły. Tutaj oczywiście dajemy sobie włącz. Ustawienia jakości elementów wolumetrycznych. I tutaj jest podobna kwestia jak z jakością chmur. Ustawienia niskie są przeze mnie rekomendowane, ale możecie też dać sobie całkowicie wyłącz. Dobra, jakość okluzji otoczenia tutaj sobie zostawiamy na niskie. Jakość rozświetlenia też tutaj może sobie zostać niska. Ewentualnie możemy sobie tutaj podwyższyć na ustawienia średnie, ale w moim przypadku zostaną tutaj niskie. Jakość refleksów, tutaj podobna kwestia jak co do jakości rozświetlenia, też sobie zostawiłem na niskie. Jakość głębi ostrości tutaj wyłącz, rozmycie ruchu także wyłącz, jakość cieni niskie. Tutaj to jest zdecydowanie najlepsza opcja, żeby to sobie ustawić na niskie, bo ustawienia średnie i wysokie są raczej bezsensowne, bo po co to ustawiać na te ustawienia wyższe, skoro to nie będzie jakaś mega duża różnica w grafice, a jednak będzie to jednak bardziej zasobożerne, także klatkaż z pewnością wtedy by poszedł w dół. A co do jakości wyłącz, to tego też Wam nie polecam, bo wtedy grafika no jednak zauważalnie się pogorszy, więc tutaj zostawiamy sobie ustawienia niskie. Ustawienia jakości terenu. Tutaj te ustawienia najlepiej sobie ustawić albo na poziom niski lub średni. Ja sobie tutaj może dam średnie, wcześniej miałem niskie, ale niech będą teraz może średnie. No i dobra, następnie mamy jakość wody. Jakość wody tutaj sobie możemy dać na niskie, to będzie sensowna opcja. Poziom detali. Tutaj mamy tak, po pierwsze mamy ustawienia bardzo niskie, tego lepiej nie włączać. Ustawienia niskie są sensowne, średnie też mogą być, ustawienia wysokie raczej nie, bo zbyt zasobożerne, ale sobie damy ustawienia niskie. Jakość animacji tutaj będzie średnia jakość i ustawienie jakości tekstur. I moi drodzy, to ustawienie Trzeba sobie dobrać odnośnie tego, jaką w komputerze mamy kartę graficzną, a właściwie ile ta karta graficzna posiada pamięci podręcznej, czyli tak zwanej pamięci VRAM. Jeżeli macie 8 GB VRAMu, no to wtedy, lub więcej niż 8 GB VRAMu, to wtedy możecie dać sobie ustawienia wysokie, jak najbardziej będzie to wtedy sensowna opcja. Natomiast jeżeli macie mniej pamięci, no to wtedy wiadomo, trzeba będzie zjechać niżej do powiedzmy ustawień średnich czy niskich. Ustawienia bardzo niskie tutaj raczej nie, no chyba że macie kartę, która naprawdę tej pamięci ma mało, no to wtedy trzeba będzie się na takie coś zdecydować. Także ja sobie tutaj to ustawiam na ustawienia wysokie. Dobra, i to tyle, jeżeli chodzi o ustawienia nieskomplikowane. Przechodzimy do zaawansowanych. I tutaj tak, rozdzielczość to już omówiłem. Dobra, to sobie zostawiamy. Jakość grafiki własne to zostaje, antialiasing brak. Dobra, tutaj mamy ustawienia odnośnie chmur. I ja tutaj ustawiłem, włączyłem tylko i wyłącznie chmury w oddali. Chmury wolumetryczne lepiej chyba wyłączyć, tak myślę. I resztę też tutaj, te dwa ustawienia też wyłączyłem. Jedynie chmury w oddali sobie zostawiłem. No i myślę, że to będzie sensowna opcja. Mgła włącz, to tak. Ustawienie jakości elementów wolumetrycznych. Tutaj zdecydowanie zalecam Wam zastanowić się pomiędzy ustawieniami niskimi lub ustawieniem wyłącz. Ustawień wyższych tutaj nie polecam. Tutaj jest też podobna kwestia jak z jakością chmur, czyli ustawienia niskie są sensowne, ale jeżeli walczycie o każdą klatkę na sekundę, no to wtedy zdecydowanie warto to sobie wyłączyć. Ja sobie to zostawiam na niskie, bo ja tutaj aż tak dużych problemów z wydajnością nie mam. Dobra, to sobie możemy zostawić. Idąc dalej, co mamy? To też może zostać wszystko, jak tutaj jest. I co tutaj jeszcze jest ciekawego? Rozdzielczość tutaj oczywiście pełna. Jakość cieni niski. O, i tutaj ewentualnie możecie sobie tą wartość zmniejszyć. Ja to sobie akurat zostawiam, ale jeżeli macie problemy z wydajnością, to oczywiście te cienie możecie sobie tutaj zredukować.
Dobra, jakość wody to zostaje tak jak tutaj jest. O, i tutaj mamy teselację. Teselację, którą możemy sobie tutaj troszeczkę obniżyć. Jeżeli chodzi o powiedzmy o tę wartość. Tak, można to sobie troszeczkę obniżyć. Ja to sobie właśnie zrobię. Powiedzmy do takiego poziomu i niech tak to właśnie zostanie. O, idąc dalej, poziom detali w oddaleniu. 35% tutaj mamy. To trzeba dobrać przede wszystkim pod siebie. Jeżeli bardzo zwracacie uwagę na detale w oddaleniu, no to wtedy oczywiście warto sobie to troszeczkę podnieść do powiedzmy poziomu 40 kilku procent lub nawet możecie dać sobie tutaj więcej. Ale jeżeli nie, no to wtedy możecie to sobie obniżyć. Nie wiem, powiedzmy do 30. Ja to sobie zostawiam na 35%, bo to jest, myślę, że całkiem sensowne, żeby to sobie właśnie na takim poziomie zostawić. Co jeszcze tutaj możemy zmienić? Możemy zmienić sobie limit pamięci podręcznej dla geometrii, ale jest to też ustawienie, tak jak w przypadku tekstur, które dobieramy pod to, ile pamięci VRAM ma nasza karta graficzna. Jeżeli macie dużo pamięci VRAM, to wtedy możecie to sobie zwiększyć. Jak macie powiedzmy 12 GB VRAMu, to wtedy 1 GB tutaj spokojnie możecie sobie dać lub nawet więcej. Ja mam 8, więc dam sobie powiedzmy 0,6, czyli troszeczkę więcej niż tutaj było. I dobra, jakość animacji tutaj średnia jakość, jakość skinningu dwie kości, tekstury wysokie i filtrowanie sobie zostawiamy na trzyliniowe. No i dobra, to właściwie tyle, jeżeli chodzi o ustawienia. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda teraz wszystko w samej grze. No i na tych właśnie ustawieniach, które przed chwilą Wam pokazałem, przez większość rozgrywki klatkaż waha się od 30 do 40 klatek na sekundę, ale to też oczywiście zależy od tego, co się akurat dzieje na ekranie. Przykładowo, jeżeli zobaczymy sobie, co się dzieje na autostradzie, czyli w miejscu, gdzie tych obiektów jest mniej, no to klatkaż wzrasta nawet do powyżej 50 klatek na sekundę, ale jeżeli się zbliżymy do strefy do strefy przemysłowej, gdzie mamy sporo obiektów, które są obciążające. Mamy tutaj przede wszystkim ten dym, który się wydobywa z kominów, no to wtedy tutaj ten klatkaż może nam spaść poniżej 30 klatek na sekundę. No i to jest dość normalne w tej grze. Także tak to właśnie wygląda. I generalnie myślę, że jest to klatkaż całkiem sensowny, jak na realia tej gry. Także, no cóż, tak to właśnie wygląda u mnie. Mam nadzieję, że ten film Wam pomógł, jeżeli chodzi o dobór ustawień graficznych w Cities Skylines 2. Jeżeli tak, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał. A na dzisiaj to już wszystko, ja się z Wami już żegnam, trzymajcie się, na razie i do następnego.